No cześć kochani, tu Idżys. Dawno się nie słyszeliśmy. Nie słyszeliśmy się z powodów takich, że musiałam ogarnąć tutaj kilka spraw i pisałam Wam o tym na kanale nadawczym, ale jeszcze zanim przejdę do jakiejś takiej pogadanki, to ogłoszenia parafialne. Jeżeli obserwujecie mnie tutaj, to zapraszam Was na mojego Instagrama, bardzo serdecznie Was tam zapraszam, ale nie na moje stare konto Idzys z podłogą, lecz na nowe idzys.o. Jakiś czas temu po prostu stwierdziłam, że chcę się przeprowadzić, że Instagram na moim starym, ponad dziesięcioletnim koncie ucina bardzo mocno moje zasięgi od wielu miesięcy. Ja też zmieniłam trochę swoją niszę i byłam bardzo sfrustrowana tym, co się dzieje. Chciałam też zacząć taki nowy rozdział w życiu i po prostu założyłam nowe konto na Instagramie, gdzie mam trochę inaczej. Przepraszam Was, że ten mikrofon tak się majda, ale on jest mega beznadziejny do przypinania. I po prostu zmieniłam trochę strategię, zmieniłam trochę to, o czym chcę mówić, w sensie nadałam temu taki rytm i po prostu stwierdziłam, hej, zacznijmy wszystko na nowo, bo nie masz nic do stracenia. Jakby statystyki, liczba obserwujących to jedno, ale to jak Ty się czujesz i to, co chcesz robić w internecie, to drugie. To nie jest żaden konkurs, wyścig, ani nic takiego, więc stwierdziłam, że zacznę sobie najzwyczajniej w świecie od nowa. Już wiecie, ja od takiego dłuższego czasu chciałabym się skupić głównie na... Niewygodnie mi na tym krześle. W ogóle pierwszy raz mnie chyba, albo drugi widzicie w tym ustawieniu, ale z tej strony mam lepsze światło po prostu, bardziej naturalne. Chciałabym mówić więcej o duchowości. Ja przez lata mówiłam o swojej praktyce magicznej, od jakichś new age'owych ścieżek po tradycyjne. I powiem Wam, że jak magia jest nadal bardzo dużą częścią mojego życia i gdzieś tam, chociaż w chwili obecnej praktykuję bardziej basicowo, to skupiam się na kwestii teoretycznej, no po prostu więcej czytam, więcej teoretyzuję. Tak, wolę się skupić na tej duchowości, dlatego że to mnie bardziej interesuje. Jakby praktyka duchowa jest ze mną przez cały czas. Ta praktyka duchowa z praktyką magiczną jak najbardziej się zazębia. I wydaje mi się, że to jest oczywiste, ale ta praktyka duchowa, ta nasza duchowa wewnętrzna podróż jest takim prymem. I też ja bym bardzo dużo chciała mówić o takim lifestyle'u, balansie, holistycznym podejściu do życia, a przez to, że ludzie nakreślili, dali mi taką łatkę typiary od witchcraftu w internecie, zdarzały się pretensje, że dobra, okej, zamknij <clears throat> i przestań gadać ciągle o jakimś tam, nie wiem, hennie do włosów czy soku z buraka.
Tylko chcemy porozmawiać o witchcrafcie Daj nam mięso. I strasznie mnie to zmęczyło. Ja też tutaj taki film wstawiałam kilka miesięcy temu, a może rok temu, nie pamiętam, to chyba jeszcze było, jak miałam rude włosy, że gdzieś tam ten witchcraft stał się dla mnie niewystarczający i ja chciałam sięgać po coś więcej. I właśnie przez to, że chciałam sięgać po coś więcej, tak narodziła się taka chęć we mnie mówienia o tej swojej duchowej podróży, bo jak gdyby witchcraft to jedno, to jest jakiś taki przystanek, od którego cała moja podróż duchowa się zaczęła. A jak już o podróży duchowej jesteśmy i o tym holistycznym podejściu do życia i do zdrowia, możecie zauważyć, że ścięłam włosy dość sporo. I chciałabym porozmawiać o harmonii i balansie, o takim kluczu do, moim zdaniem, zdrowego życia i do zrównoważonego rozwoju. Ja mam wrażenie, że w social mediach coraz częściej mam wrażenie, że ja oszalałam albo świat oszalał, bo bardzo lubimy wchodzić w skrajności i o takie skrajne skrajności. Co to znaczy, że nie mówimy o balansie. To samo w żywieniu. I od razu zaznaczę, że dla mnie dieta wegańska czy wegetariańska nie jest skrajnością. Dla mnie jest to czymś normalnym, żeby nie było żadnych niedomówień i żeby nikt sobie tego nie mógł wykorzystać. Zauważyłam po prostu, że bardzo mocno wchodzimy w skrajności. Nie mówimy o zbalansowanej diecie, takiej, wiecie, naprawdę zdrowej misce, która i wzbogaci nas w żelazo i na przykład sprawi, że będziemy się dobrze czuć i nie będziemy ociężali i nie będzie to przetworzone jedzenie, ale nadal będzie wszystko z głową. Tylko musimy wchodzić w jakieś takie ekstremalne zdrowie, ekstremalne diety typu albo wszystko surowe, łącznie z surowym mięsem, albo po prostu jedzenie jednego posiłku dziennie i tak dalej, albo jedzenie totalnie, wiecie, przetworzone, bo jak jesz trochę zdrowo, to nie ma sensu. Rozumiecie, o co mi chodzi? Ostatnio natknęłam się na taką rolkę dziewczyny, ja już Wam nie powiem, kto to był. Po prostu dziewczyny, która jest tam, wiecie, fitnessiarą i pokazywała swoje zakupy. I to były takie zakupy, które ja bym zrobiła na przykład, nie wiem, gdzieś w Lidlu albo w Biedronce u Was, a u mnie, nie wiem, w Albert Heinie. Że kupiłabym jakąś takie, wiecie, kiełki, fasole, no nie wiem, paprykę, tu jakieś, nie wiem, tofu czy pierś z kurczaka. I ludzie w komentarzach postradali zmysły, bo dla nich nie było w ogóle balansu w tym, że okej, dziewczyna jest zdrowa, ale na przykład ma ochotę sobie zjeść chipsa w weekend, tylko dla nich całe jej zdrowe odżywianie nie ma sensu, bo a przecież kupiła wszystko w markecie, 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 a jeżeli coś jest kupione w dyskoncie, to jest od razu skażone, gorszej jakości, bo wiecie, nie jest od farmera, nie jest zrywane przez buddyjskich mnichów podczas pełni księżyca, po prostu z jakichś błogosławionych krów, które słuchają muzyki klasycznej i po prostu sobie defekują na tą trawkę. Wchodzimy w takie skrajności, takie bardzo, że po prostu rozumiecie, albo coś jest na 100%, albo nie ma to żadnego sensu. Ja sobie pomyślałam, kto ma dostęp do w 100% jedzenia od farmerów? Kto ma możliwość, na przykład pracując 6:15, 5 dni w tygodniu, jeździć sobie rano slow life'owo moim amazing rowerem na jakiś taki lokalny targ i wspierać lokalnych rolników. Nie zrozumcie mnie źle, to jest naprawdę fajne życie, które większość z nas chciałoby wieść, ale bądźmy realistami, nie oszukujmy się, że 95% osób piszących te komentarze również je chipsiki i kupuje rzeczy w Biedronce, bo jesteśmy ludźmi, bo mamy ograniczone zasoby, bo to jest jak najbardziej normalne i gdzieś tam coraz bardziej widzę te takie skrajności. To samo tyczy się jakiegoś takiego rozwoju duchowego czy medytacji, że medytujesz albo codziennie, albo wcale. Albo prowadzisz swoje dream life, wymarzone życie, journaling, robisz to na 100%, manifestujesz codziennie, albo po prostu nie ma sensu, żebyś robił cokolwiek, jeżeli nie jesteś w stanie odtworzyć w 100% rutyny jakiegoś influencera. I w tym wszystkim, w tych skrajnościach, że albo idziesz na maksa i robisz coś całkowicie, wiecie, w 100%, przykładasz się do tego, tylko zdrowie, amazing sport, wszystko poprawnie robione, ruszasz się 5 razy w tygodniu, medytujesz codziennie, czytasz codziennie książki rozwojowe, po prostu robisz tą taką idealną rutynę na maksa. Dla przeciętnego człowieka, który pracuje na etacie, nawet jeżeli ma super pracę, nie ma dzieci, jest dyspozycyjny i tak dalej, jest to niemożliwe, bo pokazujemy nierealistyczne standardy, ideały w social mediach i po prostu obudźmy się i przejrzyjmy na oczy, że te skrajności nie mają sensu. One nie mają najmniejszego sensu, dlatego że to zawsze jest jakieś ekstremum, dlatego że to zawsze jest jakaś skrajność, a w tym wszystkim chodzi, że jesteśmy w ludzkim ciele. A to, że jesteśmy w ludzkim ciele, mamy napotykać ludzkie trudności, jesteśmy ludźmi, mamy ludzkie zainteresowania, ludzkie ułomności, ludzkie sprawy, sprawy fizjologiczne. To nie jest tak, że jak ktoś jest super uduchowionym influencerem, czy po prostu guru duchowym, to on nie musi chodzić do łazienki, albo że go brzuch nie boli. No po prostu mam wrażenie, że jako społeczeństwo się po prostu zaczynamy trochę odklejać i ta taka normalność i równowaga nigdzie nie jest zachowana. I to, co ja bym Wam chciała taki daily reminder zrobić, żebyśmy się opanowali, bo cały klucz jest w harmonii. Gdy sobie spojrzycie w ogóle na dualność życia, na dualność świata, Na to, jak to wszystko jest podzielone. Mamy strefę sakrum, profanum, energię żeńską i męską i zawsze jest jakiś balans i równowaga. I nawet jeżeli, w jednym z vlogmasów miałam taki wywód o tej energii męskiej i żeńskiej, nawet jeżeli jest coś pomiędzy, nawet jeżeli mamy to yin i yang, wszystko ma swoje prawa, zasady i jest w jakiś sposób wyważone. We wszystkim jest jakaś równowaga, jakaś harmonia. I ta szala bardzo często na którąś stronę się przechyla i my po prostu stoimy w miejscu, bo nie jesteśmy w stanie gdzieś tam ogarnąć siebie jako człowieka i zacząć realnie działać, bo my ciągle kręcimy się jak taki chomik w kółku, wypadamy, jak nam coś nie wyjdzie i znowu z uporem maniaka próbujemy wdrożyć tą samą rutynę, a to jest nie tędy droga. Jeżeli ktoś z Was, z nas, ze mną, z Wami chce stworzyć sobie jakąś taką rutynę duchową i rozpocząć swoją podróż, swoją przygodę, czy ze zdrowym, holistycznym życiem, czy z duchowością, czy nawet z tą magią, to najpierw należy to dopasować do swoich zasobów i do swojego stylu życia. Na przykład, jeżeli pracujesz 8-16 czy 9-17 i chcesz medytować, medytacja codzienna, jeżeli nie macie takiej naprawdę dłuższej praktyki, jest nie do ogarnięcia na początku i naprawdę osoby o bardzo silnej woli będą medytować codziennie i wrobią to sobie w nawyk. Dlatego na przykład medytować co drugi dzień, co 15 minut, żeby się nauczyć, albo codziennie, ale po 10, po 5, żeby po prostu zobaczyć, jak to jest i dopasować to do swojego trybu życia, że na przykład jak idziecie na godzinę 6 do pracy, to trochę się odprężyć, nawet zrobić sobie drzemkę po pracy i pomedytować po południu. A jeżeli idziecie na pracę na 9, to sobie wstać na przykład 15 minut wcześniej i po śniadaniu, jakimś takim rozruchu zrobić sobie tą medytację jeszcze przed pracą. Samo tyczy się journalingu. Jest to bardzo fajna opcja i bardzo sobie to polecam ogarniać, ale jeżeli ktoś z Was nie lubi po prostu pisać, nie sprawia mu to przyjemności, to niech do cholery jasnej się po prostu do tego nie zmusza, bo nie na tym to polega. Mam wrażenie, że został nam rzucony jakby jeden przepis na to wszystko. I jak już ktoś wychodzi poza ramy, to jest to nie do pojęcia. I to samo tyczy się żywności. Ja Wam to powtarzam już chyba w każdym filmie, to jest chyba piąty film, o którym ja mówię z kolei. Zasada 80-20, 80% zdrowo, 20% jak chcesz. I naprawdę uważam, że można mieć super efekty zdrowotne, super efekty w ciele. Jak Ci się uda na 100%, to super gratuluję. Ja na przykład nie jestem taką osobą. I załapanie tego balansu i harmonii pozwoli Wam fajnie żyć, bez wyrzutów sumienia, ale też żyć ludzkim życiem, bo w tym całym naszym odklejeniu duchowym zapominamy, że my jesteśmy ludźmi w ludzkich ciałach, które mają przeżyć przede wszystkim ludzkie lekcje. Jest czas na spanie, jest czas na pracę, jest czas na czytanie głupich książek, jest czas na czytanie mądrych książek, jest czas na medytację, jest czas na rozwój, jest czas na wypoczynek. Jak tak zaczniecie naprawdę umiejętnie zarządzać swoim czasem, a myślę, że klucz do wszystkiego jest w umiejętnym zarządzaniu czasem. Nie wszyscy mamy te same 24 godziny i warto o tym pamiętać, dostosować się przede wszystkim do naszej pracy i gdzieś tak zarządzać swoim czasem wolnym. I jak sobie wybijecie w końcu z głowy, że 95% rzeczy, które widzicie w social mediach, jest nieprawdziwa, naciągana i tak naprawdę w większości to jest praca, w pewnym sensie też i moja, i tych ludzi, żeby Wam to pokazywać, jak to amazing wygląda i inspirować, to będzie Wam trochę łatwiej. Mnie te albo wszystko, albo nic przez bardzo długi czas męczyły, przez bardzo długi czas męczyły mnie w mojej praktyce duchowej i żywieniowej. Ja miałam kiedyś taki mindset, że muszę jeść w 100% zdrowo, albo w ogóle nie jeść zdrowo, albo jeść po prostu tylko i wyłącznie chipsy. I to samo miałam w mojej praktyce, że jeżeli medytować to codziennie, jeżeli robić coś to codziennie, bo jeżeli nie robię tego codziennie, nie ma to w ogóle sensu. I to jest to takie błędne chomicze koło, z którego się wypada, się zbiera i się znowu do tego kołowrotka wchodzi. Na wszystko jest czas i na wszystko jest pora. Na oglądanie jakichś śmiesznych kotków w internecie jest czas i jest pora. Na oglądanie czegoś, co Was odmóżdża, coś, co jest na przykład Waszym guilty pleasure. Moim guilty pleasure jest czytanie głupich książek, jakichś smutów, romansów. Im bardziej praży mi to mózg, im bardziej mnie to torturuje, ja po prostu tym bardziej, nie wiem, jakoś wypoczywam w ten sposób, skręca mnie to w żołądku, ale odczułam jakąś taką wewnętrzną radość, ironiczną przyjemność, nie wiem, jak to nazwać. Im bardziej książka jest fatalna, tym po prostu, ja nie wiem, jakoś mnie ciągnie do tego i chyba zawsze tak będzie i nie przestanę ich czytać. Dla niektórych to będzie oglądanie paradokumentów, dla niektórych po prostu leżenie i patrzenie w sufit. Ja tego nie oceniam. Mam wrażenie, że wyzbyliśmy się tej takiej ludzkiej cząstki na rzecz po prostu tworzenia swojej indywidualnej skorupy, która musi być przeinteligentna, która po prostu, wiecie, kreatywny odpoczynek, czytam książki o biznesie, bo mnie to odpręża. I tacy ludzie najczęściej funkcjonują w takim kole do momentu, aż się nie wypalą. I wtedy albo się wypalą, jest jakiś przełom i coś się dzieje w ich życiu, albo po prostu już z tego wypalenia się niestety nie podnoszą. Ja też uważam, że w pewnym wieku przychodzi coś takiego, że wolę być sobą, bo wolę być dziwna, cringe'owa, nie wiem jaka jeszcze, jakikolwiek epitet, ale być sobą, niż być taką, wiecie, osobą, która chce spełniać czyichś oczekiwania i po prostu wydawać się cool i fajną, a nie być sobą. Ja przez lata na przykład ukrywałam, że lubię takie słabe książki, że lubię Zmierzch, że lubię dane gatunki muzyczne, na przykład Za moich czasów, teraz mówię jak miała z 90 lat, za moich czasów wstydem było powiedzieć, że na przykład się słucha HIM-u i lubi się HIM. Cały właśnie moim zdaniem klucz do rozwoju, do zbilansowanego rozwoju, takiego rozwoju, który jest prawdziwy, w którym człowiek się trochę cofa, a potem znowu idzie 15 kroków do przodu, potem znowu 3 kroki wstecz, żeby zrobić 2 kroki do przodu i potem znowu się cofa. I uważam, że właśnie ta równowaga, klucz tej równowagi znaleziony we wszechświecie, znaleziony i zaobserwowany w naturze, w życiu, z elementów, z którym się składa życie, jest po prostu nie najlepszy, bo uważam, że nie ma rzeczy najlepszych, ale jest bardzo zdrowy. Jest zdrowym podejściem, a takie zdrowe podejście do duchowości, do właśnie do holistycznego trybu życia chciałabym propagować. Moim problemem jest to, że ja jestem zbyt normalna dla tych osób uduchowionych i jestem zbyt uduchowiona, tak to powiedzmy, zbyt odklejona, zbyt szurnięta dla osób normalnych. Ja całe życie miałam problem, żeby wpasować się w jakieś grupy, w jakieś środowiska, bo widzicie, zawsze byłam jakaś nie taka. W danym środowisku nie pasowałam, bo na przykład lubiłam chemię, lubiłam romanse i ci ludzie, wiecie, moje koleżanki z tamtego okresu, które były, wiecie, cool, fajne i nosiły glany, patrzyły na mnie, co za głupia dziewczyna, w sensie ona lubi ciuchy, ona lubi makijaż, ona, nie wiem, czyta romanse, powinna sobie poczytać jakiegoś Pana Lodowego Ogrodu, albo Jakuba Ćwieka, albo poczytać sobie Sapkowskiego. W ogóle my nie będziemy z sobą rozmawiać o dziewczęcych rzeczach, bo to jest beznadziejne. Chociaż każda z nich miała makijaż i idealnie wyprasowaną koszulkę swojego ulubionego metalowego zespołu. Później trafiałam w różne inne środowiska, gdzieś tam w środowiska właśnie fanowskie, że ja na przykład w jakiejś tam sadze czy książce lubiłam wątek romantyczny, który był mały i ci ludzie w ogóle byli, jaka ty jesteś głupia, że ty po prostu tylko na takie rzeczy patrzysz. A z kolei jak wchodziłam w jakieś takie środowisko właśnie osób, które lubiły romanse, to było: dlaczego ty masz takie wymagania, to jest romans, to nie musi być dobrze napisane, tutaj chodzi o wątek miłosny, rozumiecie? To samo na przykład w środowiskach magicznych, czy w środowiskach duchowych. W środowiskach duchowych zawsze było nie, to jest zbyt ludzkie, ty w ogóle jesteś, nie nadajesz się do tego, ty jesteś za mało uduchowiona. W środowiskach magicznych byłam za bardzo uduchowiona, za mało uduchowiona. Moja praktyka magiczna była nieprawdziwa, była taka, siaka i owaka. Więc wiecie, zawsze miałam problem z dopasowaniem się do jakiejś grupy jako młoda osoba. I później po latach stwierdziłam, przecież ty się, kurwa, nie musisz do nikogo dopasowywać. Ty nie musisz mieć żadnej grupy, bo ty jesteś sama indywidualną osobą, jednostką. I w momencie, jak to zrozumiałam, w momencie, jak zaczęłam po prostu gdzieś tam szukać tego balansu w życiu na tak prostych jego aspektach, to zaczęłam przyciągać do siebie osoby, które mają podobnie jak ja. Zaczęłam poznawać osoby, które nie pasują ani tu, ani tu, bo mają takie podejście i zawsze były takimi trochę wyrzutkami.
I dopiero w tamtym momencie zrozumiałam, jak ludzie lubią udawać, jak ludzie lubią oceniać innych ludzi dla jakiegoś pryzmatu, dla jakiegoś poklasku, dla jakiegoś poczucia wyższości. I bardzo mi się to łączy i zazębia właśnie z tymi osobami, które wchodzą w skrajności w różnych innych strefach życia. A ludzie lubią mieć bardzo rzeczy narzucone z góry, bo jest im się łatwiej dopasować. Bo balans i harmonia, kochani, jest bardzo trudna. Bardzo trudno jest balansować w takiej harmonii, bo jeżeli jesteśmy bardziej po lewo, bardziej po prawo, to się nie obchodzi do poglądów politycznych w tym momencie, to po prostu z jakimiś takimi narzuconymi zasadami jest nam o wiele bardziej, jest nam o wiele łatwiej funkcjonować, bo te zasady są narzucone z góry, bo my nie musimy sami myśleć, bo my nie musimy wybierać, bo my po prostu nie musimy balansować na tej granicy, a najciężej w życiu jest być zawsze sobą. Bardzo chciałabym nagrać, pisałam o tym na Insta Stories, taki film o tym, jak to jest być młodą osobą, która gdzieś tam wychowywała, dorastała w środowiskach, które gdzieś tam mocno krytykowały to, co ja lubię, które bardzo mocno krytykowały na przykład kobiecość i kobiece podejście do życia, makijaż, ubrania i o nienawiści ogólnie kobiet do siebie. Myślę, że to się nagra niedługo. Tymczasem to był taki mój film na rozruch, kilka słów, które chciałam Wam powiedzieć. Powiedzcie mi, jak mnie słychać, co u Was słychać, czy wszystko w porządku, a ja Was ściskam. Do usłyszenia i cześć!